Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w Alicji Online. E, no i e, moja Alicja uległa pewnym zmianom. Przede wszystkim nie jeżdżę w zbroi, ponieważ mnie na nią może i stać, ale nie mam ochoty na razie w zbroi jeździć. E, poza tym jeżdżę sobie w takim właśnie kubraczku, czyli te włoski, które są dostępne dla mnie, <clears throat> mi się one podobają. No i, i taka niebieska bluzeczka i takie te zwykłe bryczesy. Poza tym mamy pięknego różowego, różowo-niebieskiego szopa, nie wiem, z kotkiem, nie wiem, co to jest, lis shop, nie wiem, co to jest, zwierzaczka. Poza tym mam dwie kury i mam nastawione jajeczko, które dopiero nastawiłam w sumie. Jajeczek mam chyba teraz ze trzy będą, albo i cztery, nie wiem. Tak, są cztery jajeczka, mam zamiar postawić to jajko, no i chyba tego nie zdążę. Widzę, że coś nowego mi się tu pojawiło. Ale chcę to postawić, jestem ciekawa tego jajeczka. Także po postawieniu tych dwóch, ewentualnie po tym od razu wezmę to, zobaczę. Nie wiem, ile które jajeczko dorasta, więc... Hmm. No ale zobaczymy. Tak czy inaczej, jakieś tam jajka są, więc tydzień można powiedzieć, że jest zaliczony. Poza tym mamy kilka zmian w liczebności naszych, znaczy moich koni. Mianowicie kupiłam sobie jednego konia, który mi się bardzo podobał i to jest ta oto Shina. To jest koń za cztery tysiące i on nie jest jakiś super wykoksany. Po prostu podoba mi się jego maść, jego umaszczenie. <clears throat> I w sumie mm, nic tutaj ten koń w sobie nie ma, jak pięknie sobie galopujesz. I drugim koniem, którego sobie kupiłam, to jest koń za maksymalną sumę czterdziestu siedmiu tysięcy. I to jest koń, wiecie co, nawet nie powiem, do czego ten koń jest. On chyba jest do... Nie wiem, do czego on jest. Ja go kupowałam jakiś czas temu. Nie wiem, tydzień, półtora, nie pamiętam dokładnie. I nie wiem nawet, do czego on tam jest, ale zaraz go sobie zobaczymy. Wylosowała się bardzo, ma, bardzo malutka klaczka. To jest mandarynka, która wygląda, jest, jest przesłodka moim zdaniem. E, zobaczcie, jakie te konie są różnice w wielkości tych koni są po prostu świetne. No i tak, jeżeli chodzi o e, jeżeli chodzi o tutaj e, Tego konia to jest koń startowy, który po prostu ma czwarty poziom, już go wykoksałam dawno temu na samym początku. Jeżeli chodzi o mandarynkę, mandarynka ma class upy, ale ja jeszcze tych class upów nie daję, ponieważ, ponieważ, zobaczcie, jest malutka, to jest tak cudnia, maluteńka, ponieważ nie pamiętam dokładnie, do czego te class upy trzeba dawać, więc jej nie daję. Na razie w nic. Patrzcie, malutka jest, maluteńka, słodka. To jest mandarynka. I jak widzicie, agility ma najwięcej. I mamy jeszcze oczywiście Shinę. Tutaj miałam wam, miałam jej nie ekspić, ale ją podekspiłam. Niestety jeden wyścig zrobiłam, więc mamy class up, klas pierwszy, chciałam powiedzieć, i mamy pięćdziesiąt procent. I słuchajcie, chciałam się dzisiaj właśnie zająć tym konikiem, bo mam mandarynkę, sobie będę koksała jakby na własny użytek powolutku. Mandarynka też ma piękną śnubkę i w ogóle jest śliczna, ale najbardziej podoba mi się wizualnie ten koń. Pomijając wielkość mandarynki. A mandarynki są malutkie. Dobrze, no i jak ja to robię, oczywiście, no jak ja to robię, ja po prostu sobie idę, ja już konia sobie tutaj ogarnęłam. Po prostu sobie idę, słuchajcie, na zwykłe speedy, na boty, po kolei, ponieważ mam konia, który jest niewytrenowany, więc najprostsze, po kolei, zawsze ta kasa jakoś tam się zbiera, a ja też po prostu sobie jeżdżę, tak, zamulam, nie muszę mega rywalizować z ludźmi, aby, nie wiem, się ucieszyć. Wystarczy, że po prostu konia w ten sposób ekspię i, i też jest fajnie, tylko muszę zmienić, o, właśnie kamerkę. Zobaczymy, jak nam pójdzie, jeżeli chodzi o Shinę, bo to jest koń, który jest w sumie tak jak startowy, on nie ma nic w sobie, tak? Po prostu kupiłam, bo mi się podobał wizualnie i pewnie go wykoksam jak tylko mogę. Ale nie będę nic z nim więcej robić, czasami po prostu na niego wsiadać, będę chciała oczywiście jakieś tam gwiazdki, związki mu tam porobić. Najwięcej oczywiście ma startowy pierwszy, bo tam w nim najwięcej jakby koksałam tych tam, tej tam gwiazd, gwiazdki. Ale no, myślę, że z czasem, wiadomo, wszystkie konie będą ze mną związane w jakiś tam sposób i będziemy wiedzieć, z czym to się je i czym to pachnie. A dlaczego mi się... O, ale jestem lamą. <clears throat> eee, tak, jestem ciekawa, co będzie dalej się działo, jeżeli się wbije tam pierwszą, drugą, dziesiątą gwiazdkę e, w tych tam e, w tych tam opiekach. Ja jestem bardzo ciekawa. Jeżeli wiecie, to powiedzcie. A wiem, że no, postać siedzi bokiem, wiem, że potem może postać się położyć na koniu i tak dalej i tak dalej. I te konie tam powinny do postaci podchodzić, gdy się gwizdnie. E, no ale właśnie sprawdziłam, czy mogę gwizdać. <laughs> Ale yy, na razie mam na tym startowcu najwięcej. Więc nie sprawdzimy tego prędko. <laughs> O, ja minęłam. No dobra. O, ja minęłam. No dobra. Siałowca. Przeszkadzasz. <clears throat> Tak czy inaczej, słuchajcie, ja sobie w tą grę oczywiście wchodzę raz na jakiś czas. Nie jestem tu codziennie. W ostatnim czasie mało w ogóle gram w sumie w konie. <laughs> Więc wchodzę czasami, coś tam porobię, wyjdę i tyle. <clears throat> No ale przydałoby się te konie ogarnąć. No i kto dojechał? No jeszcze ktoś dojechał, jakiś bot. Dobrze, ucieszmy się, że, że dojechaliśmy. Mam czternasty poziom, to też uległo zmianie. trzydzieści parę procent. <clears throat> Z poziomem też się absolutnie nie spieszę. A nie widzę sensu, żeby się z tym spieszyć. Ewentualnie, wiecie, można to podciągnąć raz kiedyś, jak się siada z przyjaciółmi, ale tak to to... A! Żeby koksać tak nie wiadomo jak mocno, to, <clears throat> to nie. Bo po co? <clears throat> No i ja tak sobie, jak wchodzę, to tak sobie robię właśnie wszystkie wyścigi z botami. Zależy jaki koń wyekspiony, tak, tak takie boty wybieram. Albo jak ja się czuję. O, teraz tak. Oj, i się uderzyłam, no brawo. Nie, nie. Będziemy musieli gonić teraz te boty. Ja się rozproszyłam. Wow. Obiecuję, że za jakiś czas pogramy sobie w następnym odcinku z ludźmi. Mm. Uuu.
Bardzo ładnie. <clears throat> um, dzisiaj akurat mam fajny dzień, jeżeli chodzi o Alicję. Nawet nieźle mi to, powiedzmy, wychodziło wcześniej. Nie wiem, może stresujecie mnie trochę. O, no nie! Jedź! Wcześniej jakoś tak się bardziej skupiałam. Jej, finał lap. <clears throat> I tak można pozamulać. Wiem, że bardzo chcecie live'y z Alicji, o, weekendy z Alicji i tak dalej, ale ja teraz nie będę robiła weekendów z Alicją i ze Star Stablem, bo weekendy z tymi grami już były. Więc będziemy teraz kombinować z jakąś inną grą. A może Simsy, może coś innego, nie wiem. Aj, był prawie dasz i coś, coś zepsułam. I coś zepsułam. Jej! <clears throat> Ciężko nie wygrać na takich botach. Może spróbujemy na jakichś trudniejszych. Zobaczymy, co tam mandarynka. Nie, to nie jest mandarynka, to jest Shina. Potrafi. Dobra, spróbujemy. Może będzie ciekawiej. I myślę, że to będzie ostatni wyścig, który sobie zrobimy, bo w sumie nie będę specjalnie przedłużać. Ojej, to jest ta mapka, to ja sobie wezmę inną. Ja chcę tą mapkę i na tych trudniejszych botach. <clears throat> Lubię tą mapkę. Lubię tą mapkę. Dobrze, zobaczymy, jak teraz pójdzie nam. Oj, moja droga. Moja droga klaczko.
O, ho, ho. No nic, będziemy gonić. No jajko było. Przecież nie potrzebuję, no to trzeba będzie wziąć. No nie wierzę! Come on, skupmy się trochę bardziej. Uuu. <clears throat> Dogonimy, dogonimy spokojnie. Początek nie był dobry. O, ale poszli. Dawaj, dawaj, dawaj to. Chociaż jedno. O Jezu, dlaczego ja się uderzyłam? Ale są e, piórka. No dlaczego się uderzam ciągle? Halo? Jakim prawem ja się pytam? No, zepchnął mnie, patrz, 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 no jaki ham. Jaki hamiścu. Nie, tutaj z nią to ja nie mam szans. Nawet, jeżeli chodzi o tego konika. O, tak mało brakowało. No niestety. Początek był bardzo, bardzo kiepski niestety. <clears throat> Więc tutaj początek zwaliłam. Bot się cieszy. Jest spoko. <laughs> To jeszcze raz pojedziemy. Zobaczymy, czy nam się tym razem uda. Może nie zepsute, nie zepsuje początku. I będziemy na tym kończyć, słuchajcie. No, klasa. <laughs> Ja sobie pójdę swoim torem, wy sobie jedźcie tam.
Jajko, tylko że mi są te jajka niepotrzebne do jasnej anielastej, no. Są tam ten, to ja chyba nawet tego jajka nie sięgnę. Nie, ten koniec zasłabiam takie boty. Nie zdążyłam z zeszem. Patrzcie, jak poszła. Jajko, jajko, jajko. O, to nie było jajko. O Jezus. Dobra, zamiłam. Przeoczyłam. Aj, jej, pozabierali mi. Matko kochana, co tu się stało? <clears throat> No i ja skoczyłam, ona nie skoczyła. Eju. Jeju, jak poszli. W życiu ten koniec zasłabiałam takie wyścigi z takimi butami. O! Oj, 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 oj. Jeszcze mi się zraniła, no nie wierzę. <clears throat> Było gorzej niż wcześniej. Ot co ciekawe. Dobra, <clears throat> co my tu potrzebujemy? Hmm, dobra, co my tu potrzebujemy?
Koń, pokaż się. To chyba będzie takie coś do spryskiwania, nie jestem pewna, bo pamiętam, ewentualnie jakiś kremik. A więc kupimy sobie. Zobaczymy, co będzie. No, co będzie, to będzie. To było tutaj gdzieś. <clears throat> Spróbujemy to kupić wpierw, ale chyba to nie będzie to. W sumie to nawet nie wiem. Tak, to będzie to. Będziemy spryskiwać kopytko. Dobrze. Bardzo ładnie, dostaliśmy gwiazdkę. A teraz słuchajcie, chciałabym tutaj przejść. Zmienić bym chciała konia. Nawet na mandarynkę w sumie <clears throat> można byłoby zmienić. Tak, jest malutka. I wezmę sobie jeszcze raz, pojadę tą trasę. Jak jej nie wygram na tych botach, to się wkurzę. Trening. Przecież to jest niemożliwe, żeby na tych botach nie wygrać. To przecież to ja nie wiem, co się tu dzieje. Co się tu właśnie wyprawia? Proszę bardzo, jedziemy. Jeszcze raz, ostatni. Żeby tak było źle. <clears throat> Myślę, że mandarynka sobie da z nimi radę. <laughs> Jaka malutka, zobaczcie. Patrzcie, co się dzieje z tym koniem. To jest to. Ojej! Poszły. Nic nie mówię, bo się wręcz skupiam. Nie! Ajajaj. Dwie owce na raz, no pięknie.
Pięknie poszła. Gonią nas owszem, ale nie doganiają aż tak szybko. Nie! Jej! <laughs> No. Było lepiej. Teraz ja się mogę ucieszyć. Nareszcie. <laughs> Nie, tamten konik chyba jednak za słaby jest na te, na te drugie boty. Trzeba go pierw podkoksać na tych pierwszych. Chociaż tak, no druga, trzecia, no nie było źle. Nie było tragedii, ale no, dobra. Na tym pięknym akcentem y, dobieram swego. Y, tak już mam, y, że jak się uprę, to już wiecie jak to jest. Y, tak czy inaczej y, kończymy. Mam nadzieję, że spotkamy się na y, tym razem końskim szlaku Alicji. Pa, pa!